Hejka, hej, witam Was. Mamy kolejne zmagania. Jakie to będą? E, nic nowego, dodatki szybkie i keno z mnożnikiem, dwa kupony. E, dzisiaj pójdziemy tak na te niskie, dosyć niskie, e, bo będą ósemki i siódemki. To zobaczymy, jak się spiszą, ale to na koniec zaczynamy od mini lotto. Jedno losowanie, jedna tabelka, tabelka już leci. Ósemka nie. Tej liczby nie mam, piętnaście nie mam, siedemnaście nie. A, i była tylko osiemnastka. W losowaniu osiemnastka zaczynała, a u mnie w zakładzie kończy. Ale kończymy tak, że nie mam nic. To lecimy dalej. Tutaj dwie tabelki, jedno losowanie. Tabelka. Tej liczby nie mam, piątki nie mam, szóstki nie mam, ale odliczyli sobie tutaj w tym zakładzie. siedemnaście nie, nie i nie było żadnej. Często tak bywa, <laughs> niestety. No i kolejna, ostatnia tabelka. Tutaj już mogę zaznaczać. Czwórki nie mam, ale piątkę widać. Szóstki nie mam. siedemnaście nie ma. Nie ma. No i nie ma, to tylko jedna. Więc y, znowu nic, jeżeli chodzi o ten zakład Lotto Plus. No, może kiedyś coś w nim będzie. Zobaczymy kolejny dodatek. I tutaj tak samo dwie tabelki, jedno losowanie, tabelka, ale tutaj widzę obokowo, bo w losowaniu jedynka ja mam dwójkę i tak samo tu szóstka, ja mam siódemkę. O, ale dziesiątka jest, dwadzieścia dwa nie i niestety nie było tej, a szkoda, bo nawet zgodziła się ta. Oj, niepotrzebnie zaznaczałam, no nic. Yy, powiedzmy, że to nie jest zaznaczone i lecimy do kolejnej tabelki. Dwójki tu nie ma, mam siódemkę, więc jedna w tym losowaniu. Dziesiątki tutaj niestety nie było, dwadzieścia dwa nie. Nasza ostatnia szansa i niestety nie mam. A właśnie, jak tu była dwójka i tu jedynie siódemka, tak? No to szkoda, że właśnie nie było dziesiątki w losowaniu. No cóż, nie ma to nie ma. I czas na szybkie. Tutaj dwa losowania, dwie tabelki. Tabelka. Jedenastki nie mam. szesnaście nie. osiemnaście nie mam. Nie mam. Nie mam. I nie mam ostatniej. To nic tutaj nie było. Ostatnie losowanie. Jedenastki nie mam. Mam jedną. osiemnaście nie. No, mam dwadzieścia, to dzisiaj w końcu coś będzie, bo już nieco się obawiałam. dwadzieścia trzy nie i no i nie było ostatniej, no to faktycznie dwie. Dwa złote, połowa wkładu za szybkie. Czas na keno. Nie wiem, siódemki czy ósemki, może ósemki.
I tutaj będą znane nam losowania i tabelki. To leci tabelka. Tu mamy ten fajny mnożnik. Zobaczymy. Siódemka? Nie. Mam piętnastkę, to jedna. Tej liczby nie ma. trzydzieści osiem nie mam. Nie ma. Nie mam. Nie ma. No i nie ma. E, niestety tutaj piętnastka zaszkodziła. Kolejna tabelka. E, zaczynam, że już mam siódemkę, ale nie mam piętnastki. Tej liczby też nie mam, nie mam, nie ma. Oj, nie ma. Mam kolejną dwie i miałam trzecią. No to niestety jednej nam nie dali i nie mam tutaj nic. A już ostatnie losowanie. Mnożnik podstawowy. Siódemki tutaj nie widać. Mamy piętnastkę. Tej liczby nie ma. Nie ma. Nie ma. Oj, nie ma, nie ma i nie ma. A, to znów nam ta piętnastka popsuła. No, jakaś ta piętnastka tutaj pechowa dzisiaj. Pechowa, ponieważ nie mam nic. Ósemki nie spisały się, a jak się spiszą siódemki? Mamy siódemki, ale widzimy tutaj piętnastkę, aż tutaj się obawiam, ale może tutaj piętnastka będzie w porządku, oby. No to tabelka i tak, no może tak, bo mam piętnaście i siedemnaście, to już mam dwie, blisko do minimum. dwadzieścia osiem nie ma, tej liczby nie mam, nie mam, oj nie ma i ostatnia szansa, no nie. Taki fajny początek. Były dwie, ale jednak tych w ogóle nie było w losowaniu. No cóż, tak to bywa. Czas na kolejną tabelkę. Piętnastka, nie ma jej tutaj, siedemnaście jest, dwadzieścia osiem nie mam, tej liczby nie ma, nie ma, o nie ma i nie ma. No to była tylko jedna. E, tutaj siedemnastka nie szkodziła, bo w siódemkach i tak nie płacą e, za to, że nie ma nic. No tutaj nam jest to obojętne. E, no ale na pewno za jedną nam nie zapłacą. A my już mamy ostatnie losowanie. Ostatnia szansa, żeby tutaj w siódemkach coś było. I mnożnik podstawowy. O, mamy właśnie tą piętnastkę. siedemnaście nie ma, dwadzieścia osiem nie, nie ma. O, nie mamy. Mam kolejną i czy będzie ostatnia? Mm, nie ma. Oj, to słabo dzisiaj, słabo, słabo, słabo. Nie mam tu nic. To keno okazało się totalnie pechowe. Czas na podsumowanie.
I co ja mam tutaj powiedzieć? Widzimy tylko jeden kupon, dwa złote i tylko tyle dzisiaj mam. Szkoda Keno, że tam się w ogóle nie spisało. No nawet minimalnie nic nie było w nim. No ale cóż, jak dwa złote to dwa złote. Może kolejne zmagania pójdą lepiej. Oby tak było. Kibicujcie, chociaż wiem, że kibicujecie. Ja dziękuję Wam za to, za obecność i za łapki, no i za oglądanie właśnie, bo ładnie oglądacie, więc dziękuję. Nowe osoby zachęcam do zostawienia subika, tak żeby właśnie była motywacja, bo po takich wynikach, no tak sobie, ale okej, zobaczymy, co tam los w kolejnych zmaganiach nam przyniesie. I mam na minusie trzydzieści osiem złotych, no bo jak mam tylko dwa złote, to więcej nie wycisnę z tego. I tyle. To zobaczymy się na kolejnych zmaganiach. Dzięki i pa!